Boję się. Boję się zanurzyć głowę pod wodę. Mam 5 lat. Poszłam z chłopakami nad Oławkę. Znaleźliśmy wannę. Będzie łódka. Odpłynęliśmy kawałek od brzegu. Wanna była dziurawa, zaczęła napełniać się wodą. Chłopcy wyskoczyli na brzeg. W wannie było pełno wody. Ja zostałam.
Dostałem w głowę. Mam szramę. Dostałem w głowę. Mam szramę. Dostałem w głowę. Mam szramę. Założyłem garnek. Mama się pyta, co robisz? Idę na wojnę.
Mam 6 lat. Jestem u babci na kolacji. Babcia pyta: Małgosiu, zjesz chlebek z bryndzą? Babciu, nie mówi się z bryndzą, tylko z bonanzą.
Siała baba mak, nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Tramwaj, którym jechałam, wykoleił się. Zatrzymał się na murze. Zostałam ciężko ranna. Musieli mnie wynieść na noszach. Dyżurny, który wzywał karetkę pogotowia, popatrzył na mnie i mówi: kobieta około 50-letnia, ciężko ranna. A ja miałam wtedy 67 lat.
Jest styczeń, mroźne popołudnie w niedzielę. Stoję na przystanku, autobus będzie za 30 minut, więc dzwonię do męża. Może przyjedziesz po mnie, jestem na Hallera, autobus jest za 30 minut. Na Hallera? Pyta mąż. A gdzie jest Hallera? Dobrze, sprawdzę na mapie i zadzwonię. Minęło 15 minut. Dzwoni mąż. Słuchaj, a po której ty stronie jesteś, bo to jest dwupasmówka? Wiesz co, już dam sobie radę, nie przyjeżdżaj. Autobus będzie za 10 minut. Mąż zdziwiony. To po co ty do mnie dzwonisz, jak autobus będzie za 10 minut?
Mam 12 lat, dwa warkoczyki, a tu mniej niż zero. Kolega z szóstej C zaprosił mnie na kajaki. Zabrał papierosa. Krztusił się, nie umiał palić. Nie wiem, jak to się stało, ale pet wylądował tu. I tu mam bliznę. I od tej pory żaden facet palący nie ma u mnie szans.
Siała baba mak. Nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Jestem nad morzem. Mam 10 lat. Płynę z koleżanką na dmuchanym materacu. Asekuruje nas jej ojciec. Płyniemy blisko brzegu, ale nagle pojawia się wielka fala, która przewraca materac. Wpadam pod niego. Ojciec wyciąga swoją córkę, sadza na materacu. Ja nie mogę się spod niego wydostać. W końcu udaje mi się. Łapię się brzegu materaca, wypluwam wodę, łapię oddech. A czemu ty, dziecko, nie krzyczałaś? Czy to wypada tak wrzeszczeć?
Nigdy nie byłam w szpitalu. Uderzyłam się w głowę. Nie poleciałam samolotem. Zostałam na ziemi.
Najlepszy lot mego życia. Spadłam z drzewa, spadłam z drzewa, <laughs> spadłam z drzewa i leciałam, spadłam z drzewa, <laughs> spadłam z drzewa.